Ja wszystko bym się spodziewał, ale nie pani! No Pavarotti, no tak, no.
Pavarotti, jak to?
A
Zbieraj puszki, zbieraj złom, wybudujesz sobie dom. Wybudujesz go ze stali, który ci się nie zawali. Zbieraj puszki, zbieraj złom, wybudujesz sobie dom.
Domie, poznańskie miejsce wielu spotkań, inicjatyw społecznych oraz wielu wydarzeń, które z reguły mają wprowadzać tutaj miły klimat w tak obrzydliwym miejscu, takie jak to. Jednakże pierwszego kwietnia, który docelowo ma być dniem całkiem śmiesznym i zabawnym, pełnym żartów, wydarzyła się tutaj tragedia obyczajowa, która niestety zaważyła o losie uczestników pleneru. Teraz nie wiem co. Ale mówić całą nazwę tej pracowni? Grupa studentów z U A P u niestety wplątała się w konflikt, który zmienił ich życie na zawsze. Było to nieprawdopodobne, a jednak. Dokładnie tego feralnego dnia, na tej dokładnie ścianie, przy której teraz stoję, pojawiły się obrazki, hieroglify tych czasów, czyli tak zwane graffiti. Autorem był niejaki Noriaki, znany w całym Poznaniu oraz całej Polsce, wielki artysta, graficiarz. Jego słynne Ludziki, zwane, te, zwane potocznie panem peryskopem, pojawiły się na tej ścianie niespodziewanie, zaskakując grupę studentów. Niestety, nie spotkało się to z pozytywnym odzewem, gdyż zostały one bardzo szybko zamalowane i usunięte, tak zwane pany peryskopy. Tak szybko jak się pojawiły, tak szybko zniknęły z oczu wszystkich odwiedzających domie. Tak rozpoczęła się wojna pomiędzy dwoma obozami, zwolennikami Noriakiego a jego przeciwnikami. Zamalowywanie trwało w najlepsze. Ta tragedia obyczajowa odcisnęła wielkie piętno na domie. Lecz czy sztuka ulicy jest warta aż takich poświęceń? Czy naprawdę nie można się pogodzić z tym, że prędzej czy później ona i tak zginie pod kolejną warstwą farby? Czy Noriaki jest artystą tak kontrowersyjnym, że ludzie z nienawiścią zamalowują jego rysunki? Czy sztuka nie powinna łączyć zamiast dzielić? Czy Noriaki to ksero? Zapytaliśmy sławnego poznańskiego artystę o zdanie na ten temat. Był on naocznym świadkiem tych wydarzeń. Co sądzisz o tej sytuacji? Co się tam stało z zamalowywaniem?
Mm. Jakby w środowisku sztuki ulicy, w środowisku artystycznym, czy w samym nurcie graffiti, zjawiskiem normalnym jest krosowanie się nawzajem, czyli e, no, że artysta zamalowuje innego artystę, inną pracę swoją, ale no w kontekście Noriakiego sytuacja jest o tyle niebezpieczna, że mm, ludzie po prostu się boją, bo on ma swoich ludzi i no to nie jest, to nie jest taka łatwa sprawa, bo to zamalowujesz jego pracę, myślisz sobie, no jest tego mnóstwo na mieście, bo, bo trzeba tak powiedzieć, a później, później się okazuje, że jeżdżą za tobą jakieś samochody, boisz się przejść przez ulicę, czy musisz zasłaniać zasłony w mieszkaniu, żeby... Ja wiem, jak to brzmi, ale naprawdę tak jest. Jakby to nie warto ryzykować. To jest... Nie mogę powiedzieć, jakby... Nie będę mówił jak, bo to wtedy... No, układ mafijny to jest.
O, co myślisz o Noriakim?
Noriaki, no... Jest to trudna do zweryfikowania postać. Na pewno jest rozpoznawalna w przestrzeni miejskiej poprzez swoje, poprzez swoją działalność artystyczną, czyli on tam maluje różne takie mm, ludziki z jednym okiem albo, albo, albo jakieś takie pszczółki. No i ja nie uważam, nie mówię, że czy to jest dobre, czy złe, ale naprawdę trzeba Trzeba mieć się na baczności, no bo człowiek niby nie wie, kto to jest. To jest postać, która nie pokazuje swojej twarzy, ale później można mieć nieprzyjemności z tego powodu i ktoś na przykład niezaznajomiony ze sztuką ulicy może, może wpaść w niezłe bagno. I później to naprawdę to są, proszę Państwa, to są straszne rzeczy, bo to się ciągnie za nami bardzo długi czas i nie można w spokoju wyjść z domu, zjeść śniadania, założyć rodziny. Różnych takich rzeczy. Naprawdę to jest... Przepraszam, ale...
Może o kim pan jest?
No dobra, to czekaj, jakie było pytanie jeszcze raz?
Kim pan jest?
Co mam odpowiedzieć?
Jestem zwykłym człowiekiem, który po prostu lubi robić sztukę.
Niegdyś byłem, no oczywiście gdzieś tam w środowisku robiłem sztukę, sprawiało mi to nawet wiele przyjemności, jeździłem często do Berlina na różne wystawy. Ale teraz to aż trudno powiedzieć, no myślę, że teraz to już jestem nikim. Teraz po tym wszystkim to jestem po prostu wrakiem.
Sprawa do dziś pozostaje nierozwiązana. Czy oceni ich ich własna moralność? Tego nikt nie wie. Na ten moment ściana pozostaje częściowo zamalowana. Nie widać już pierwowzorów, panów peryskopów, ani nic, co ukrywa się pod tymi warstwami farby. Można jedynie snuć domysły, co się tutaj działo pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Mówiła dla Was Elżbieta Jaworowicz.
Zbieraj puszki, zbieraj złom, wybudujesz sobie dom. Wybudujesz go ze stali, który ci się nie zawali. Zbieraj puszki, zbieraj złom, wybudujesz sobie dom. Wybudujesz go ze stali, który ci się nie zawali.
Wie pani co, ja już takiego głosu nie mam, ale lata, lata trochę wstecz naprawdę, to bym więcej zaśpiewał.
Ale pan gdzieś zawodowo śpiewa?
Nie!